Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka siedem kropka dziesięć moda, który się nazywa The Kitchen Mod i dodaje nam sandwicze do naszej gry. Także będziemy mieć możliwość innego jedzenia niż tam zwykły chlebek. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba pobrać y, moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii, w serii Pomocne Tuty. I możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania p g kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i The Kitchen Mod pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę zjeżdżamy sobie w dół. Takie możemy sandwicze mieć. I zjeżdżamy, zjeżdżamy. Tutaj jest opis, jak co działa, co nam dodaje ten mod. Tu są screenshoty różne, różniste. Tu są receptury, jak się kliknie tutaj, to są receptury. Wideo różne na temat moda i zjeżdżamy i jest w końcu sekcja download. No i tutaj właśnie na to here klikamy i stąd pobieramy moda, który jest i na wersję jeden siedem dwa, i na wersję jeden siedem dziesięć. Także tutaj na to, na to niebieskie here klikamy i stąd pobieramy. Ok, jak mamy pobrany, możemy zainstalować. I do zainstalowania tego modu, oprócz moda, oprócz pliku, który pobraliśmy, są potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden siedem dziesięć. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty czterysta dwadzieścia pięć. A jeżeli macie wersję non premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty czterysta dwadzieścia cztery. Potem wróćcie do filmiku czterysta dwadzieścia pięć i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć. I uwaga, w filmiku czterysta dwadzieścia pięć ja instaluję Forge'a z końcówką tysiąc sto pięćdziesiąt dwa, ale Wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo, jak pokazuję w filmiku, wersję rekomendowaną. W tej chwili wersja rekomendowana ma numer końcówki tysiąc dwieście trzydzieści i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda.
Ok, co trzeba zrobić, żeby zainstalować? Musimy wejść do folderu procent appdata procent przez roaming. Musimy znaleźć folder kropka minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć i ten folder kropka minecraft sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak mamy skopiowany, to instalujemy. Wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy pobrany plik do folderu mods. Mamy go tutaj, jest zainstalowany, zamykamy i wchodzimy do Minecrafta, żeby zobaczyć, czy działa. No, oczywiście musimy poczekać, aż się uruchomi. I czekamy, i czekamy. I tak jak wspominałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką tysiąc dwieście trzydzieści. Klikamy play i czekamy dalej, aż się uruchomi. I czekamy, i czekamy. Już mamy czarny ekran. Za chwilę pokaże się logo Mojanga. O, jest. I za chwilę będzie strona startowa. I raz, i dwa. I ostatnie mówię trzy. Nie, o, jest. Ok, wchodzimy do mods i sprawdzamy, czy mamy The Kitchen Mod jest gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. I mamy nasz świat. I wchodzimy w E jak ekwipunek. I tutaj są, jest, y, są wszystkie itemy, które nam dodaje ten mod. Jedzonko, y, talerze, y, jakieś noże, y, miseczki, y, bekony, nie bekony. Skąd się bierze taki bekon? Aha, z surowego schabu z nożem się bierze bekon. A pomidory to pewnie rosną sobie, y, czyli z tego wynika, że też nam dodaje y, właśnie mm, nasionka. Nasionka jakieś też nam dodaje ten mod. O, tutaj są nasiona y, sałaty, pomidorów, y, truskawek. Także tutaj pewnie się to znajduje na świecie. Y, I co nam tutaj jeszcze daje? Daje nam mm, piec. Piec się robi w ten sposób.
Ok, i on się fajnie używa. Weźmy sobie nieugotowany bekon. Weźmy sobie piecyk i, i co jeszcze? I przydałby się węgiel. Węgiel, węgiel. Taki lub taki, wszystko jedno. No jak postawimy sobie piecyk, klikniemy na niego łapką bez niczego i z shiftem, prawym przyciskiem, to on nam się otworzy i możemy tutaj sobie y, wsadzić szesnaście bekonów. O, szesnaście i do tego jeden węgiel. I możemy to zamknąć. Ej, nie tak chciałam. Ty się chyba jeszcze nie zrobiłeś, co? Zatem ten bekon z powrotem tutaj wsadzimy. Yy, ok, i teraz łapką bez niczego i z shiftem. I zamykamy i po chwili nam się upiecze szesnaście bekonów z jednego węgla. Ok, czyli jak widzicie, mod działa, nic się nie crashuje. To ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg kropka pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Ja się z wami żegnam, tymczasem pa pa!
L L L L L L L L.